No, witam Was ponownie, druga runda. Z tej strony Sołtys, Gamesmasters, Psychatog i czekamy na... Dobra, jest oponent. Oczywiście jest to mulligan, ta ręka nie, nie wróży nic dobrego. No ta ręka też nie jest jakaś super dobra, ale myślę, że jest w stanie zawalczyć. Jest w stanie zawalczyć, przynajmniej z jakimś takim średnim rozdaniem, prawda? Jest w stanie zawalczyć. Oczywiście fajnie byłoby dobrać tego swampa, tego, tego swampa albo tego mm, foresta nawet lepiej. Scavenger numer dwa. To nie jest to, czego potrzebowałem, nie ukrywajmy. On gra jakąś R, ok, W, e, W G, przepraszam, W G. I nie ma dropa za trzy. Czyli albo ma dropa za dwa, albo po prostu straci turę. O, to fajnie, to akurat fajnie dla nas. To też fajnie dla nas, chociaż oczywiście wciąż land byłby lepszy, Forest byłby wciąż lepszy, ale no nie możemy narzekać. To, to jest akurat w miarę dobry draw. Ale teraz pewnie już będzie rzucał klocki na mnie, a ja no, do pięciu mana daleka droga. Te scavengery może coś kupią. Jak dostanę ten, faktycznie jak dost-, jakbym dostał teraz, e, jakbym dostał teraz e, landa. O, super. Czyli atak po prostu. Jak się wymieni, to super. Bo scavengery oczywiście rosną, prawda? I teraz optymalnie dla mnie, a może mieć sztuczkę, może mieć e, Gather Courage. Mhm, Gather Courage, jasne. No trudno. E, I teraz optymalnie, bo jeżeli, mm, znaczy nie optymalnie, wolę może bym się wymienił, prawda? No ale mm, teraz jeżeli przewinę trzy stworki, dostanę landa, no właśnie, jest idealnie. Bo w tym momencie moje scavengery są cztery cztery, przynajmniej pierwszy jest cztery cztery, prawda? Teraz jeszcze jeżeli on zaatakuje we mnie, to mój scavenger jest pięć pięć. I musi mieć naprawdę du-, du-, dużo i dobrego remowalu, żeby się tutaj obronić. Położył kontarek na szamanie, dobrze widzę? Mhm. Super. No mogę spokojnie przyjąć, myślę, chociaż w sumie zablokowanie też nie jest złe. Dostaję ekstra konter na scavengerze. No, myślę, że to jest nawet lepiej chyba.
Oczywiście on pewnie ma jakiś punktowy removal w postaci jakiegoś Devouring Lighta, Oppressive Rays i tak dalej. Ale mam drugiego Scavengera w zanadrzu, więc tak łatwo się nie jest w stanie przebić. Aha, dobra, okej, czyli koleś ma Titanic... Titanic Growth. No spróbujemy zablokować, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent plus cztery plus cztery. Albo jakiś removal w stylu... Aha, dobra, okej, Titanic Growth, jasne. No miejmy nadzieję, że jego paliwo się w końcu wyczerpie. Hmm. O. To mi wygląda na trzy chłopki trzy trzy. Tak jest. No trudno. Zagramy sobie w takim razie Spidera, Crowa i Spidera. I spróbujemy się wybronić. No w tej turze dostaję za dziewięć, prawda? Uj, nawet za więcej. No, dobranie tego typa było dla mnie bardzo niemiłe. Dostaję za dwanaście. To sporo. To bardzo dużo, niestety. Okej. Tu mi gość ginie. Mam siedem. Czy jestem w stanie się wybronić? No pewnie jestem, bo tu blokuję, tu niszczę, tu blokuję. No spróbujemy naszego szczęścia, że wy-, wybronimy się z tej sytuacji. Na pewno nie mogę atakować niczym, bo będzie koniec natychmiast. Wybiera landy, więc to jest dobry znak. Zablokujemy tutaj tak, tutaj tak.
Okej. No jak ma, oczywiście jak ma jakiś dopak czy jakąś sztuczkę, no to jest po mnie, prawda? No ale myślę, że to jest najlepsza, najlepszy, że tak powiem, shoot, jaki mam. Wiele więcej tutaj nie mogę wy-, wymyślić. Jestem na dwóch. Okej. Okej. No zagramy sobie Spirita, ale niestety kiepsko to widzę. Ten latający chłopak tutaj może nam zepsuć strasznie zabawę. Mam bardzo niewiele autów na niego. Flesh to Dust jest jednym. Mm. Kolejny Carrion Crawl nic mi nie daje, bo wchodzi stapowany, więc niestety dał radę chłopak. Dał radę. Troszkę to rozdanie jednak było zbyt wolne. Te szczury mnie zawiodły, prawda? Gdyby te szczury gdzieś tam się pojawiały w tej grze, to mm, byłoby łatwiej. No cóż, na pewno możemy myśleć o Plumecie, ale nie wiem, czy dla jednej karty wa-, warto, warto go rozważać. Wydaje mi się, że... Mm, hmm. Wydaje mi się, że nie ma sensu niczego zmieniać po prostu w tym momencie. Ewentualnie mogę takiego slivera jednego sobie gdzieś wstawić. Jeszcze ekstra za, powiedzmy... Mm, ale nie wiem za co, za Primadoxa. Za tego. Eee, no nie, chyba nie. Chyba zostawię tak po prostu. Zostawię tak jak było. Po prostu muszę, muszę mieć trochę lepsze rozdanie. Ewentualnie on trochę gorsze. Bez elfa w pierwszej. Powinno być ok. No to jest skip oczywiście, prawda? Znowu chcemy tego Foresta bardzo, ale nawet bez Foresta jest bardzo przyjemnie. Mamy odpowiedź na jego elfa w miarę szybką. Mamy co robić w pierwszych dwóch turach, mm, więc Ten Selfless Katar bardzo zmienił dużo tam w tym, w tym, tym, prawda? W tym ataku. Okej, jest. A propos Katara to właśnie jest. No to szczurki. Chociaż w sumie to już za późno. Ale dobra, no niech będą szczurki. Teraz jeśli oczywiście zaatakuje, to nie blokuje. No skurczybyk. Taka akcja? Wow. Ma chyba Ephemeral Shields. Prawie na pewno. Bo nie widzę innego powodu, żeby to robić. Ale i tak chyba karta zatrzymana. To jest ok, deal. Tak mi się wydaje. No zaraz zobaczymy, czy to ma, czy nie ma. Ale wydaje mi się, że i tak warto po prostu odpalić to natychmiast. Potem mogę zagrać sobie Crowa plus dopalić znowu sadystę, próbować mu zabić Katara. Na wszystkie jego duże gości, duże gości mam racy. No, sytuacja jest naprawdę fajna w, te, w tym momencie. Okej. Aha, założę sobie na Katara, jasne. No w takim wypadku oczywiście już można przemyśleć strategię naszą i na przykład włożyć sobie Accursed Spirita. Eee, raz, dwa, trzy. Ale chyba jednak lepiej zagrać wciąż Crowa i mieć na dopak. Nie jestem pewien, czy się chcę w ogóle wymieniać z tymi małymi chłopkami, szczerze powiedziawszy. Chyba nie do końca. Paragon, jasne. No w takim wypadku się mogę jednak wymienić chyba. Dopalić. Hmm. Gram sobie Spirita, zaatakujemy za dwa.
Jeżeli zaatakuję, to prawdopodobnie przyjmę wszystko. Mhm. Mind Rot by był bardzo fajny. Mind Rot teraz to jest właśnie, w tym momencie Mind Rot jest świetny, bo on tego anioła może na ręce chomikować. I byłbym w stanie Mind Rotem sobie z nim poradzić. No oczywiście przyjmę te dwa, prawda? No niech będzie Swamp. Przyatakujemy, myślę. Do Piątala. Zagramy pajączka, oddamy turę. Ok, czyli daliśmy radę. Przeciwnik postanowił się poddać. Mm. No i znowu nie wydaje mi się, bym był coś w stanie zmienić na lepsze. Jestem w stanie tutaj chyba tylko zmienić na gorsze. Ranger's Guile nic nie daje, bo on korzysta ze, ze sztuczek, które rzuca na swoje własne stwory, prawda? Więc to jest bez sensu. No cóż, no zostawiamy tak jak jest po prostu i walczymy. Zostawiamy tak jak jest i walczymy.